Siemka widzowie, dzisiaj robimy challenge z 24 godzin na Razadorze i rozwiązanie konkursu, który zapowiadaliśmy w poprzednim odcinku z serii. Sorki, że tyle czekaliście, ale trochę nam zajęło latanie na Razadora i skupowanie eku na konkurs. Właściwie to najwięcej czasu poświęciliśmy na szukanie itemków, bo wybraliśmy sobie najgorszy czas na to, bo są eventy świąteczne i eku na dropa jest w piku cenowym. Oglądajcie do końca, bo myślę, że nie będziecie zawiedzeni efektami. Jakbyście się zastanawiali, czemu otwieramy szkaty zamiast sprzedać, to dlatego, żeby było ciekawiej. No i żeby challenge miał sens. Bo w końcu każdy może sobie sam policzyć plus minus, ile są warte skrzynie z 24 godzin biegania na danga, a dropu nie jesteśmy w stanie przewidzieć. Co do danga, jest giga prosty, przynajmniej na tym etapie gry, na którym jesteśmy. Fajnie dropią kory i przy okazji jakieś skarpetki i płatki śniegów, więc warto pójść nawet raz dziennie na tego raska, już nie tylko dla dropu, ale też dla zrobienia paszy dla konia i korów. A co do dropu, to głównie liczyliśmy na smocze płomienie i skrzynię ksiąg zwierza, bo są to najdroższe przedmioty, które lecą z razadorów. A no i chcieliśmy sobie też pootwierać skrzynię dla peta i zobaczyć, jaka jest szansa na łowcę potworów. Fajnie, że pierścienie TP lecą, bo na szamanie zawsze się one przydadzą. Szkoda, że ulepki z Razadora są już praktycznie nic nie warte, bo leci tego całkiem sporo. Nawet dodali zmianę, że z Metina na Dungu dropią ciężkie pasy, ale już trochę za późno na to. Ulepki, które lecą ze skrzyń, są praktycznie bezwartościowe i ciężko je sprzedać. Nawet ich nie podliczyliśmy w końcowym podsumowaniu. Liczyliśmy też na jakieś fajne bronie na 75 levelu z wysokimi średnimi, bo całkiem sporo tego leci. Zawsze by to trochę podbiło budżet na konkurs, bo jak pamiętacie, cały zarobek z tego challenge'u idzie na itemki dla was. Są to itemki dla dropa, bo sami tak zdecydowaliście w ankiecie. Pamiętajcie, żeby mieć subika i dzwoneczek, to będą wam się wyświetlać nasze posty. Niewykluczone, że w przyszłości zrobimy jeszcze coś podobnego, bo spodobał nam się wasz odzew na taki konkurs i chcielibyśmy robić tylko takie na większą ilość wonów. Ale oczywiście trochę rzadziej, dlatego śledźcie nasz kanał, bo komentarzy nie ma aż tak dużo i jest duża szansa, że któryś z was wygra. Ale obawiam się tylko, że ciężko nam będzie przebić ten konkurs, ale to sami zobaczycie dlaczego.
Widzowie, ogólnie to byłem bardzo zaskoczony dropem, bo ciągle leciało coś wartościowego i na oko za każdym razem opłacało się bardziej otwierać szkaty niż je selać. Wiadomo, że to RNG, ale trochę otworzyliśmy tych szkat, bo jakoś 370, jakąś skalę porównawczą mamy. Fajnie się otwierało, kiedy leciały te skrzynie ksiąg zwierza i miksy do alchemii, bo wiedzieliśmy, że będziemy mogli bardziej poszaleć z itemami dla was. Na początku obawialiśmy się, że będziemy musieli dokładać do interesu, bo zapowiedzieliśmy, że konkurs będzie na nie mniej niż 20 wonów.
Podliczając wszystkie szkaty z 24 godzin, zarobilibyśmy około 21 wonów ze sprzedaży szkat, w zależności od tego, jak skrzynie stoją na rynku. A wahają się dość sporo, bo w momencie robienia razadorów kosztowały one 4,5 kk, a gdy już montujemy odcinek, kosztują 5,5 kk. Co daje całkiem sporą różnicę. Zarobek z otwierania razadorów jest o dziwo wyższy i to nie tak mało, bo wyszło nam około 26 wonów, ale żeby nie było nudy, zaryzykowaliśmy otwieranie skrzyń peta. Wiedzieliśmy, że jest to ryzykowne, bo łowca potworów leci naprawdę rzadko, w końcu jego cena nie wzięła się z kosmosu. No a nie ukrywając, tylko na tą księgę liczyliśmy, żeby nam się zwrócił ten opening. Umówiliśmy się z Hitsu, że jeśli nic ciekawego nie wyleci, to oddamy do puli te 10 wonów z własnej kieszeni. Naprawdę nie wierzyliśmy, że nam dropnie ten łowca. Fajnie wyszło, bo prawie że potroiliśmy budżet na konkurs dla was.
Tutaj macie podsumowanie wszystkich wartościowych przedmiotów, które wyleciały z Razadorów. Cenę oczywiście trochę zaniżyliśmy, żeby to szybko sprzedać, bo nie chcieliśmy, żebyście czekali na odcinek miesiąc. I tak ceny są mega nieadekwatne, bo teraz są o wiele droższe, ale nie mogliśmy tego przewidzieć. Sklepik stał niecały dzień, co nas trochę zdziwiło, bo nie spodziewaliśmy się, że ten łowca tak szybko zejdzie. Wystawiliśmy go tylko o wona taniej niż stały na rynku i szczerze mówiąc, gdyby ktoś wtedy do nas napisał, że kupi go za 40 wonów, to pewnie byśmy go sprzedali, bo nie chcieliśmy zwlekać z odcinkiem. Tutaj widzicie, jak kupujemy pierwszy przedmiot. Zdecydowaliśmy się na talik z insektami, bo jest to totalna podstawa dla dropa. Nie kupowaliśmy talika na ogień, bo po przeliczeniu wychodziło dużo drożej, a siłę ognia można pozyskać jeszcze w inny sposób.
Tarcza tylko z NNO, nic więcej do V3 i na dropa nie potrzeba, a szkoda nam było budżetu na lepszą. Tutaj Sałata wypatrzył fajnego FMS-a. Średnie nie są jakieś powalające, ale cena FMS-a średnie 40+ przekracza 20 wonów. Woleliśmy wydać tę kasę trochę inaczej, bo te trzy średnie by dużo nie dały. Zdecydowaliśmy się na legendarny Rubin, bo jeśli nie ma się całego koła mitycznego, to w zasadzie różnica między mitykiem a legendą jest znikoma. Zresztą budżet nie pozwalał aż tak szaleć. Jeśli chodzi o szarfę, to szukaliśmy czegoś z jak największą wartością, bo na takim podstawowym EQ, jak tutaj składamy, średnie nie są aż tak efektywne. No i koniecznie szarfa 19, żeby drop się jakoś prezentował. Tutaj chyba najdroższy item, ale zależało nam, żeby w EQ było dużo procent do PŻ, bo nie mamy tu max na ogień, a chcielibyśmy, żeby EQ dawało radę nawet bez kostiumów V3. Myślę, że branza jest naprawdę fajna, sama biegam w podobnej na meley. No i wielkie dzięki dla gracza, bo zszedł nam dwa wony z ceny. Śmiertelki też szukaliśmy 10 do PŻ, zresztą to i tak była najtańsza opcja, bo samo 15 ogień na tamten moment kosztowało jakoś 8 wonów, więc woleliśmy mieć mniej na ogień, ale też coś do PŻ.
Wpadłem na pomysł, żeby trochę zaoszczędzić i nie kupować butów i naszyjnika na ogień, tylko spróbować zrobić samemu. Na tamten czas zwykłe buty czy naszyjnik plus 9 tylko z HP chodziły 4 wony od sztuki. Jak widzicie, nie było nas na to stać. Ulepki nie były jakieś mega drogie, bo w sumie tylko te czerwone wstęgi były coś warte. Naszyjniki robiliśmy u kowala, bo normalnie można kupić je u handlarki, więc szkoda było na nie bodzi. Akurat kupiłem ulep na styk i z odrobiną farta jeden naszyjnik wszedł na 9. Buty zdecydowałem się klikać bodziami z B, bo miałem ich sporo, a nie są mi one w ogóle potrzebne. Było mi wygodniej klikać je bodziami niż szukać 15 par plus 0 i robić na plus 9. Myślałem, że item na 9 level trochę szybciej wejdzie na plus 9, ale i tak nie było tak źle. Bony też dodawaliśmy od nas, bo ceny rynkowe to rozbój w biały dzień. Liczyliśmy, że wejdzie od razu jakieś HP, bo jest to wystarczające dla podstawowego dropa. Wiadomo, mogliśmy kupić nasior z łez albo buty Feniksa, ale wyszliśmy z założenia, że musimy złożyć EQ dla totalnie nowego gracza, który chciałby sobie radzić od razu w V3 na eventach. Może itemy nie są jakieś spektakularne, ale woleliśmy ubrać całą postać niż kupić jednego FMS-a 45 średniej i jakąś zbroję. W nasiorze od razu weszło HP, ale buty postanowiliśmy raz zmieszać z mianką z B, bo 500 HP to jednak bieda. Ebo kupiliśmy czyste plus 9, bo wydawało nam się, że musielibyśmy kupić za dużo ulepków i kolczyków, przez co mogłoby się to tak nie opłacać jak w przypadku butów i nasiora. Ale w gratisie wybonowaliśmy te ebo, żeby nie kłuło tak w oczy.
No i nadrabiamy siłę ognia w FMS-ie, bo bardziej się opłacało dodać ten bonus za 2 wony niż kupować talik ognia plus 1 z insektami. Zostały 3 wony, więc postanowiliśmy, że zaczniemy ulepszać rubin, bo z tymi fasolkami nigdy nie wiadomo. Na początku był plan kupienia hełmu z 15 ogień, ale wierzcie lub nie, nie mogliśmy znaleźć takiego w rozsądnej cenie. Dlatego stwierdziliśmy, że lepsze już będzie odciążenie zwycięzcy ulepszaniem rubinu do plus 4. Rubin trochę ciężko wchodził, ale ważne, że wyrobiliśmy się w budżecie. Dajcie znać w komentarzach, czy spodziewaliście się, że takie itemy będą aż tyle warte. Wydaje mi się, że gdyby nie było aktualnie eventów, to zmieścilibyśmy się w 45 wonach. Tutaj już podsumowanie, co końcowo udało nam się kupić za te 60 wonów. Pamiętajcie, że są to itemy z 24 godzin na Razadorze. Ogólnie mam nadzieję, że nie wyszło tak źle. Staraliśmy się wyhaczyć jak najlepsze itemy w jak najniższej cenie.
No i przechodzimy do losowania. Trzymam kciuki za Was wszystkich, ale niestety tylko jedna osoba może wygrać. A tutaj nasza zwyciężczyni. Skontaktowaliśmy się z nią wcześniej, żeby nagrać klip. Gratulujemy wygranej. To już by było na tyle, widzowie. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, lajka i komentarz, żeby było co poczytać.